Wyobraźcie sobie scenę, która łamie serce każdej matki. Zaledwie trzyletnie dziecko siedzi samotnie w kącie i przeżuwa kawałek twardego, suchego chleba, podczas gdy inna dziewczynka w tym samym wieku zostaje poczęstowana smakołykami niczym mała księżniczka. Dokładnie to zobaczyła Anię, kiedy przybyła do domu teściowej, a to, czego była świadkiem, było jeszcze bardziej szokujące. Anie zawsze była kobietą cierpliwą, jedną z tych, które połykają łzy, aby uniknąć konfliktów. Mimo ciężkiego serca starała się zachować spokój, zostawiając na kilka godzin córkę Maszenkę z teściową. Jest dopiero trzecia, babciu. Zostawiłem jej w plecaku ciasteczka, sok i jabłko, wyjaśnił, podczas gdy Ludmiła Władimirowna zmarszczyła nos, jakby opieka nad własną wnuczką była ciężarem. Za moich czasów matka, która była matką, nie zadzierała z dziećmi, narzekała, jakby czułość była niepotrzebnym luksusem. Ale Anie nie wiedziała, że walcząc z czasem podczas niekończącego się spotkania, jej córka została odsunięta na bok. Kiedy w końcu udało mu się uwolnić i po 40 minutach spędzonych w chaotycznym ruchu ulicznym dotarł do domu teściowej, zobaczył scenę, której nigdy nie zapomni. W kuchni córka jej szwagierki Oksana, dziesięcioletnia dziewczynka rozpieszczona do szpiku kości, połykała łyżkami czerwony kawior prosto z puszki, a Maszenka w kącie jadła kawałek czarnego chleba, twardy jak skała. W oczach dziewczyny nie było łez, tylko głęboki smutek, jakby już wiedziała, że w tym miejscu nie ma dla niej miejsca. Co tu się dzieje? Zapytała Anię głosem drżącym od tłumionej złości. Teściowa bez zażenowania odpowiedziała z pogardą, która zabolała bardziej niż policzek. Ach, już wróciłeś. Oksana była głodna, biedactwo. Twoja córka zjadła to, co zostawiłeś, co? Ale plecak był pusty. Sok, ciasteczka, drugie jabłko, wszystko zniknęło. I najgorsze, sama Oksana roześmiała się bez cienia wstydu, oblizując palce ubrudzone kawiorem. Ciastko było dobre, sok także, powiedział, jakby to była najbardziej naturalna rzecz na świecie. Wtedy Ludmiła z wyniosłym uśmiechem wręczyła Ani kartkę papieru. Tutaj. Rachunek. 567 rubli. Woda, prąd, zniszczona sofę, korzystanie z łazienki. Wszystko dokładnie policzyłem, nawet wodę, którą piła twoja córka. Jakby dziecko było niechcianym gościem, naliczanym za każdy oddech. Ania nie protestowała. Nie krzyczał. Nie sprawiało mu przyjemności obserwowanie jego wściekłości. Właśnie odebrała córkę, spojrzała teściowej w oczy i powiedziała ze spokojem, który przerażał. Moja córka już nigdy tu nie postawi stopy. I wyślij rachunek Maksimowi. Dopiero gdy siedziała w samochodzie z Maszenką u boku, pozwoliła łzom popłynąć. Jak mogłeś zaufać temu miejscu? Jak mogłeś nie widzieć wcześniej jadu sączącego się za tymi fałszywymi uśmiechami?
Kiedy Maksim wrócił do domu i usłyszał raport, jego twarz stężała. Porozmawiam z nią, mruknął, jakby rozmowa mogła naprawić lata obojętności. Ale Anie nie była już skłonna do negocjacji. Nie. Nie tym razem. Moja córka nie wróci tam przez 5 minut. I coś w jej oczach kazało mężowi zrozumieć, nie było odwrotu. Tydzień później zadzwoniła Ludmiła, narzekając na niezapłacony rachunek. Maksim, jego firma głosowa, odciął jakąkolwiek szansę na dyskusję, nie zapłacę ani centa za te bzdury. A Masza nie postawi już nogi w twoim domu. Teściowa jak zawsze próbowała udawać ofiarę, po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłam. Ale pytanie Maksima było jak nóż, a co zrobiłeś dla swojej wnuczki? Zostaw ją w kącie, jedzącą okruszki, podczas gdy inne dziecko swobodnie się ucztuje. Minęły 2 miesiące. Ludmiła przestała dzwonić po kilku żałosnych próbach usprawiedliwień. Aż pewnej nocy telefon zadzwonił ponownie. Tym razem jego głos drżał. Maksim, odcięli mi prąd. Zapomniałem zapłacić rachunek. Anie, która wszystko słyszała, wymieniła spojrzenia z mężem. Ile jesteś winien? Zapytał, już wiedząc. Dać odpowiedź. Prawie 5000 rubli. Zaoszczędziłem, ale ostatecznie kupiłem Oksanie nowy tablet na urodziny. Maksim zasłonił telefon i spojrzał na Anię, która tylko pokręciła głową. Przeniosę się, ale to ostatni raz. Jednak następnego dnia, gdy jej mąż był w pracy, a Masza bawiła się w przedszkolu, Anie podjęła decyzję. Poszła do zakładu energetycznego, wzięła od teściowej rachunek i poprosiła o historię płatności za ostatnie 12 miesięcy. Pół godziny później wyszedł z uśmiechem na twarzy i gazetą w dłoni. Tego wieczoru, gdy jedli kolację, położyła teczkę na stole. Wiesz, ciągle myślałem o tym absurdalnym rachunku, który wystawiła twoja mama. Pomyślałem, że też powinienem taki wystawić. Maksym spojrzał na nią zdezorientowany. O czym ty mówisz? Anie otworzyła teczkę i pokazała obliczenia. 5 lat bezpłatnej opieki nad dziećmi. 5 lat lunchów, kolacji i przysług, których nigdy nie odwzajemniła. 5 lat braku szacunku do mojej córki i mnie. Jego oczy błyszczały nie nienawiścią, ale determinacją, która nie pozostawiała miejsca na ripostę. Różnica jest taka, że mój rachunek nie wynosi 567 rubli. Jest o wiele, wiele większy. I nie zamierzam jej pobierać żadnych opłat. Chcę tylko, żeby zrozumiała jedno, rodziny nie mierzy się pieniędzmi. Gdyby tak było, już dawno byłaby bankrutem. A ty? Anie świadomym gestem otworzyła teczkę, odsłaniając wydrukowaną z chirurgiczną precyzją kartkę.
U góry, nienagannymi literami, obliczenie długu Ludmiły Władimirowny Korszunowej. Przedmioty następowały jak uderzenia młotkiem w kowadło. Zapłata rachunku za prąd, którego Ludmiła Władimirowna zapomniała zapłacić, 4930 rubli. Szkody moralne, 10 tysięcy rubli. Koszt skradzionego obiadu, ciasteczka, sok, jabłko, 350 rubli. Benzyna na uporządkowanie biurokracji w ośrodku energetycznym, 1500 rubli. 3 godziny mojego czasu, który nie nadejdzie z powrotem więcej, 3000 rubli. Razem 19 780 rubli. Maksim sapnął, a jego palce drżały, gdy dotknął papieru. Co to jest? To Anie uśmiechnęła się, ale był to uśmiech, który nie sięgał jej oczu, ostry jak ostrze noża kuchennego, to moja wersja obliczeń. A dzisiaj, kochanie, osobiście byłem w centrum energetycznym. Zapadła między nimi ciężka cisza. Maksim znał ten ton tego samego, którego używała, gdy ktoś ośmielił się skrzywdzić jej córkę. Wiedziałeś coś. Anie mówiła dalej niskim głosem, ale każda sylaba wyrażała werdykt. Twoja matka nie zapomniała zapłacić rachunku. Przez ostatnie 7 miesięcy ani razu nie zapłaciła za prąd. A wszystko to przy pobieraniu emerytury w wysokości 32 tysięcy rubli plus 15 tysięcy, które ty, jako oddany syn, co miesiąc wpłacasz na jej konto. Usta Maksima zacisnęły się w cienką linię. A co proponujesz? Anie zamknęła folder suchym kliknięciem. Nic. Już to rozwiązałem. Dzisiaj spłaciłem dług. Jej światło powróci jutro. Dlaczego jej nie powiesz? Pytanie Maksima było raczej lamentem niż wątpliwością. Po co? Anie wzruszyła ramionami, ale jej oczy błyszczały wyrachowanym chłodem. Spędź noc w ciemności. Niech poczujesz ciężar tego, czego nie zrobiłeś. A kiedy jutro w magiczny sposób powróci światło, zdecyduj, to był cud, albo to ty, jeśli pewnego dnia zdecydujesz się to powiedzieć. Pochyliła się do przodu, jej palce były białe od zbyt ciasnego ucisku. Ale słuchaj uważnie, Maksim, to się tutaj kończy. Nie będę już tolerować traktowania naszej córki jako uciążliwości. Ani ty, ani ona, ani nikt inny. Patrzył na nią przez dłuższą chwilę, jakby po raz pierwszy zobaczył kobietę, którą poślubił, nie tylko opiekuńczą matkę, ale także bezwzględną i strategiczną matkę. Potem cicho, jakby bojąc się złamać zaklęcie, kocham cię. I masz rację. Następnego dnia zadzwonił telefon. Głos Ludmiły Władimirowna drżał i łamał się. Maksim, ponownie włączyli mi światło. Czy to byłeś ty? Synku, nie wiem, jak ci dziękować. Maksim spojrzał na Anię, która pokręciła głową, niemal niedostrzegalnym gestem. Tak, mamo. Zapłaciłem. Westchnienie ulgi po drugiej stronie linii. Mój aniele.
Ale jest jeden warunek. Głos Maksima stwardniał. Cisza, która zapadła, była tak gęsta, że słychać było ciężkie oddechy. Kobiety. Jaki stan? Temperatura pytania gwałtownie spadła. Przeprosisz. Dla Ani. Dla Maszy. Nie pozostawiał miejsca na przerwy. Albo już nigdy nie wpłacę ci rubla na konto. Wybór. Przerwa była długa. Za długo. Czy kazała ci to powiedzieć? Oskarżenie było odruchowe, instynktowne. Nie. Maksim odpowiedział biczem. To ja, mamo. Twój syn. I to jest moje ostatnie słowo. Tydzień później w drzwiach pojawiła się Ludmiła Władimirowna. Bez futra, które zawsze nosił, żeby zaimponować, bez drogich perfum, które maskowały stęchły zapach jego samotności. Tylko ona, pudełko ciastek w rękach i paczka z lalką dla Maszy. Wejdź, Ludmiło Władimirowna, powiedziała Annie, mimo że całe jej ciało drżało w środku. Kobieta zawahała się na korytarzu, jakby podłoga miała się ustąpić pod jej stopami. Przyniosłem ciasto i to. Wyciągnęła paczkę drżącymi palcami. Dla Maszy. Dziewczyna wyjrzała z pokoju szeroko otwartymi oczami, ciałem przyklejonym do ściany, jakby mogła stać się niewidzialna. Masza, zawołała Ludmiła głosem niczym. Wybacz, babciu. Myliłem się. Dziecko spojrzało na matkę, prosząc o pozwolenie. Anie skinęła głową, a Masza zbliżała się krok po kroku, jak ktoś zbliżający się do rannego zwierzęcia. Obiecujesz, że nie będziesz już dłużej siedział w kącie? Zapytał poważnie. Ludmiła Władimirowna przełknęła ślinę. Obiecuję. Bo babcia była bardzo zła. Szczerość dziecka była jak dźgnięcie. Oczy kobiety napełniły się łzami. Znam moją miłość. I proszę o przebaczenie. Kolacja była polem minowym milczenia i ukradkowych spojrzeń, ale kiedy Ludmiła wstała, aby wyjść, zrobiła coś nieoczekiwanego. Zwrócił się do Ani i powiedział cicho: wiesz, całe życie spędziłem na liczeniu monet. Rodzice nauczyli mnie, że każda zaoszczędzona kopiejka to zwycięstwo. Kiedy umarł twój ojciec, przełknęła gulę w gardle. Zrobiło się jeszcze trudniej. Myślałam, że jeśli nie będę oszczędzać na wszystkim, to utonę. Oczywiście z wyjątkiem Maksima. Był moją wymówką, żeby nie widzieć reszty. Anie skrzyżowała ramiona, ale nie przeszkodziła. Widziałam tę twoją kalkulację, ciągnęła Ludmiła z gorzkim uśmiechem na ustach. Maksim pokazał mi. Miałeś rację. Pokręciła głową, jakby nadal nie wierzyła w to, co chciała powiedzieć. Ale czy wiesz? Wiedziałam już, że zapłaciłeś za prąd. Jak? Anie nie mogła ukryć zdziwienia.
Ponieważ Maksim nigdy nie umiał kłamać. Wzruszenie ramion, niemal czułe. A ponieważ wzięła głęboki oddech. Ponieważ mogłeś zamknąć przede mną drzwi na zawsze. Ale tego nie zrobił. 5 lat później dom Ludmiły Władimirowna był miejscem, w którym Masza i jej młodszy brat Cyryl spędzali weekendy. Gdzie Oksana, jego 15-letnia prasiostrzenica, niegdyś rozpieszczone dziecko, teraz przyziemna nastolatka, nauczyła się piec słynne rodzinne ciastko cynamonowe. Mamo! Masza pobiegła do Ani, gdy tylko weszła do kuchni, a jej oczy błyszczały. Babcia uczy nas, jak zrobić rodzinne ciasteczko. Ludmiła, ubrana w fartuch w kwiaty, którego Ania nigdy nie widziała, uśmiechnęła się zawstydzona. Tore, który przechodzi z pokolenia na pokolenie, powiedział, podkreślając ostatnie słowo, patrząc na Anię. Dla całej rodziny. Oksana wsunęła się na ławkę, robiąc miejsce. Ciociu Ania, usiądź. Babcia mówi, że sekret tkwi w wyrabianiu ciasta z miłością. Anię napotkała wzrok Ludmiły. Nie było już tam wyzwania, nie było już kalkulacji, nie było już cienia kobiety, która kiedyś próbowała sprowadzić swoją synową do liczb. Była tylko wdzięczność. Wdzięczność tak głęboka, że nie trzeba było słów. Z przyjemnością Ania usiadła, biorąc kawałek ciasta. Wiesz, Masza, pewnego dnia nauczysz swoje dzieci tego przepisu. I będzie to najsmaczniejsze ciasteczko na świecie. Dlaczego będzie miłość? Zapytała dziewczyna poważnie. Dokładnie, odpowiedziała Ania, wymieniając spojrzenia z Ludmiłą. Bo wszystko jest lepsze, gdy robi się to z miłością. Kiedy ciasteczka wyjęły się z piekarnika, wszystkie usiadły na soli. Napić się herbaty. Ludmiła otworzyła stary album ze zdjęciami, pokazując pożółkłe portrety dzieci i opowiadając historie, które wywołały śmiech Maszy, a Cyryl ziewnął. W pewnym momencie nachyliła się do Ani i mruknęła. Wiesz, ostatnio liczyłam. Przez lata zaoszczędziłeś mi fortunę. O czym ty mówisz? Ania zmarszczyła brwi. Z relacji, które mogłam ci przedstawić, i odpowiedziała Ludmiła z figlarnym uśmiechem. Za każdą przysługę, każdą godzinę, każdy zagubiony rubel. Ale zamiast tego zrobiła okrężny gest, rozglądając się po pomieszczeniu, śmiejące się dzieci, zapach cynamonu w powietrzu, ciepło domu, który sama prawie zniszczyła. Dowiedziałem się, że prawdziwa wartość nie kryje się w liczbach. Ania tylko skinęła głową. Ale w niej coś się uspokoiło. Wszystkie te nieprzespane noce, wszystkie przełknięte łzy były tego warte. Bo czasami ludzie potrzebują czasu. Nawet te najcięższe. A pudełko z paragonem na 567 rubli? Nadal leżał w szafie. Nie jak blizna, ale jak mapa. Droga od cichej wojny do pokoju, który udało im się osiągnąć wbrew wszystkiemu.